Nikt nie zna Cię lepiej niż Ty sam, prawda? Z pewnością najlepiej wiesz, czy czujesz się dobrze, czy niedobrze, ale jakbym Cię spytał, jaki masz puls albo nasycenie krwi tlenem, to mogłoby być trudniej. A co powiesz lekarzowi na pytanie, jak spałeś tydzień temu albo jakie miałeś tętno w zeszły czwartek? Gdyby tylko był jakiś mały, poręczny gadżet, który by takie rzeczy mierzył i zapisywał. O! No tak. Jeśli chodzi o zdrowie, to odpowiedni smartwatch, tu mam Huawei Watch pięć, może pomóc Ci dowiedzieć się o sobie zupełnie nowych rzeczy. I coś z tym zrobić. Ten zegarek mierzy więcej parametrów niż znakomita większość pozostałych, w tym oprócz oczywistości w rodzaju tętna i poziomu saturacji krwi, także temperaturę skóry, poziom sztywności tętnic i zdrowie układu oddechowego, a także robi E K G i podaje H R V, czyli zmienność rytmu serca. Co ważne, pomiary są dokładniejsze i pewniejsze dzięki zastosowaniu dodatkowego bocznego czujnika X-Tap, mierzącego przez skórę palca, cieńszą, bez włosów i z lepszą kontrolą docisku. Ale prawdziwą supermocą jest to, że nie tylko wszystkie wyniki dostajesz w formie czytelnych raportów i wykresów, na których bez problemu zobaczysz trendy i miejsca, gdzie coś wygląda dziwnie, ale funkcja analiza zdrowia poda Ci na tacy, jak wygląda sytuacja. To jak? Gotów dowiedzieć się o sobie czegoś nowego?